Hejka, witajcie w długo wyczekiwanym odcinku, czyli w mojej porannej rutynie podczas nauczania online. Ja swój dzień zaczynam o godzinie siódmej, wtedy się budzę, oczywiście przeglądam telefon, bo jakżeby inaczej. Sprawdzam, co się wydarzyło, jak mnie nie było. Po chwili wstaję, ubieram szlafrok, no i odsuwam rolety, a następnie idę do łazienki. Przed lekcjami nie robię takiej całej pielęgnacji, tylko myję zęby i przemywam zimną wodą twarz, tak wiecie, na przebudzenie. A pielęgnację dokończam później, jeśli mam jakieś okienko podczas lekcji. Później wracam do pokoju i obowiązkowo ścielę łóżko. Zawsze to robię, bo jakoś tak lubię mieć porządek w pokoju, wtedy mi się tak lepiej funkcjonuje i uczestniczę w lekcjach zdalnych. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, więc jeśli komentarze są włączone, to możecie napisać, czy Wy też tak macie. I tej czynności też nigdy nie pomijam. Jak już wszystko jest ułożone, to czas na stylówkę. Prawie nigdy nie jestem podczas lekcji w piżamie. Zawsze staram się być ubrana i najczęściej wybieram coś luźnego, czyli dresy, top i bluza. Zakładam też mój zegarek, a następnie schodzę do kuchni zrobić sobie cieplutką herbatkę. Herbatkę robię sobie w takim śmiesznym kubeczku z kotkiem. Jest to najczęściej herbata z sokiem malinowym. Następnie wracam do pokoju. Siadam przy biurku tak, żeby było mi wygodniej i przytulnie i włączam laptopa, a w międzyczasie zakładam okulary. Ja mam zerówki antyrefleksyjne, nie mam żadnej wady wzroku. Zakładam je na lekcję, żeby chronić wzrok od szkodliwego światła U V. Następnie wyjmuję z szafki zeszyty i książki na dzisiejszy dzień.
Otwieram zeszyt na pierwszą lekcję, a także robię fotkę na story na Instagrama. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, nazwa Szkieletonka, tam jestem z Wami na bieżąco. I w taki oto sposób zaczynam lekcję, odpalam Teamsy i jedziemy z tym tematem. Słuchając nauczycieli popijam sobie herbatkę, piszę to, co dyktują i tak mi mijają pierwsze dwie godziny lekcji. Później jem też śniadanie. Ja już kiedyś wspominałam, że śniadanie podczas zdalnego nauczania robi mi moja mama. I zaczyna się kolejna lekcja i kolejne notatki. Jak wspominałam wcześniej, pielęgnację dokończam podczas okienka. Akurat teraz miałam religię. Związuję włosy, żeby mi nie przeszkadzały. Myję twarz, akurat dziś użyłam piankę z Faceboom. Czasem też używam szczoteczki z Foreo, wszystko zależy po prostu od dnia. Dzisiaj nie użyłam. Zmywam i osuszam twarz ręcznikiem, zdejmuję scrunchies i idę do pokoju i tam też kontynuuję dalszą pielęgnację. Rozczesuję wtedy włosy, często pytacie, jak długo zapuszczam włosy i powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, raz w roku podcinam dość dużo końcówek, więc tak wyszło. Później spryskuję twarz mgiełką z Florence i używam olejek z Florence, tak również z Florence. I też mogę Wam powiedzieć, że czasem robię taki delikatny makijaż, najczęściej w dni, kiedy mam zajęcia w szkole językowej i używam wtedy podkładu ze Sody i rozprowadzam go gąbeczką z Kylie S. Mogę Wam powiedzieć, że ten podkład mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. I też używam rozświetlacza z Inglot, żeby się tak świecić. Ja mam ten akurat rozświetlacz z serii z atomówkami. No i używam też trochę różu. Tak troszeczkę. <laughs> Tuszuję też rzęsy i akurat użyłam tego tuszu z kalendarza adwentowego i mogę Wam w sumie powiedzieć, że jest nawet fajny.
I też zdarzają się czasami wypadki, więc tak. <laughs> Na sam koniec spsikuję się perfumem. Akurat dziś wybrałam mgiełkę z Victoria's Secret Pink. Koniec przyjemności i czas wrócić na lekcję. I zaczynam właśnie kolejną lekcję. Znowu piszę notatki i znowu piszę i znowu piszę. Gdy nie dyktują i nie piszę, to podjadam na przykład jakieś owoce. Dziś akurat miałam winogrono, było naprawdę mega słodkie i dobre. I znowu piszę. Ja bardzo dużo piszę, nie wiem, czy tylko u mnie tak dużo dyktują. Możecie się podzielić w komentarzach, jak u Was jest. Później słucham to, co mówi nauczyciel, w międzyczasie popijam sobie tymbarka i tak mi mija poranek. Jeśli Wam się podoba taki odcinek, zostawcie łapkę w górę i komentarz, o ile będą włączone, i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, bye!